Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek, a dziś przygotowałem dla was koła rowerowe aluminiowe. Sprawdzimy sobie, ile można zarobić na takich aluminiowych 24-calowych kołach. Troszkę upiaszczone, ale to nic, zważymy sobie, ile to waży łącznie z oponami, a potem zobaczymy, ile to będzie ważyć łącznie bez opon. W sensie samo aluminium, nie wiecie, o co chodzi. Dobra, wrzucamy na wagę 4620. No, 4620 tutaj troszkę podtrzymuję. Także 4600, niecałe 5 kg waży wszystko. Jeżeli byśmy sobie chcieli to kupić na skupie złomu, to zaraz tutaj zobaczymy, ile by nam to wyszło. Po 2,50 gramik to wychodzi nam 11,50 gdzieś w tych granicach, 11,60, niecałe 12 zł. My sobie tutaj to sprawdzimy, ile można na tym pieniążków zarobić, ale pierwsze co, trzeba spuścić powietrze. A to co to będzie? Będzie stalowe? Zaraz sprawdzimy. Nie widzicie, o, takie żółte mosiądz. Lepiej, żeby to nie było ani nic z takich rzeczy miedzianych czy coś. No, na szczęście stalowe. Chociaż z drugiej strony może to być aluminiowe, a nie chcę się tego wyrzynać wszystkiego, no kurde. No ale jak aluminiowe, to szkoda, nie? Ty, no musimy zrobić testa. Odkręcimy sobie tarczę. Tarcza jest stalowa. Wiadomo, nie? Tarczę odkręcimy. Tutaj mamy na imbusy, bodajże na imbusy. No i zobaczymy tutaj, jak to będzie wyglądać. Bo mamy dwa koła z takim... Nie, jedno jest koło z tym. No to pewnie to będzie aluminiowe. No tak, aluminium nie przyciąga. Albo no, z mosiądzu. Myślicie, że z mosiądzu by takie zrobili? Dajcie znać w komentarzach, a jak już jesteście w sekcji komentarzy, no to like, subik, no i komentarz. A, no i oczywiście jak dajecie lajka, to proszę o podbicie filmu, żeby to więcej ludzi się interesowało tymi filmami. Im więcej, tym lepiej dla mnie. Napędza mnie to do dalszych twórczości. A w przyszłym tygodniu taki będzie bardzo podobny film, też z aluminium, możecie się domyślić co, ale to zostawmy spokojnie na przyszły tydzień. A więc co, ja idę po imbusy, odkręcam tarczę i próbuję się dobrać do opony. Jaki jest najprostszy sposób na wypuszczanie powietrza? No zapałka, nie? Ale każdym śrubokrętem też się to da zrobić.
Najpierw wypuszczamy całkowicie powietrze z opony, żeby można było łatwo ją ściągnąć, nie? Ty, no wpadnę mi tam. Dobra, mamy to. Teraz takim nieostrym narzędziem podwadzamy. O, tak to pokażemy. Tu między felgę a oponę i wyciągamy. Najlepiej mieć dwa narzędzia, żeby się nie chowało. Bo jak mamy dwa, to nam się tu nie będzie chować, nie? A jak mamy jedno, to się lubi chować i wtedy my se tu jedziemy, a tam i tak nie wychodzi. Ale nam wyszło o jednym. Pamiętajcie, nie przedziurawić dętki, bo dętka to bardzo dobra sprawa. Jakie może być zastosowanie takich opon? Dajcie mi znać w komentarzu, bo trochę ich mam. I teraz próbujemy przełożyć, o, coś takiego. Nie, no to elegancko schodzi. Tak, mamy wentyl. Dętka dobra, także sobie zostawię, bo tu jest mosiądz jeszcze żółty na tym, no ale jak dętka dobra, to co będziemy szaleć. Ściągamy tą taśmę, żeby się nasza dętka, gdzie tu jest początek tej taśmy, żeby się nam ta dętka, wiecie co, nie zdętkowała, w sensie nie przedziurawiła. A taśmę mamy. I teraz każdy pojedynczo można odkręcać, ale że ja nie mam takich śrubokrętów, bo jeszcze musimy to ściągnąć, nie? A tu co to jest? Aha, czyli to już jest, czyli wybić to, wyciągnąć ten środek. Spróbujemy to wszystko zrobić i to aluminium też wyciągniemy. Zobaczymy, jak to będzie szło w ogóle. I co dalej nie pójdzie? Tak też myślałem. Zakręcamy i odkręcamy. Nie, muszę wziąć klucze jednak. Bez kluczy to ani rusz. Dobre. To zaraz wracam, tylko jeszcze zrobimy to samo z drugą oponą. Biorę klucze i no tutaj nie będzie takiej zabawy, bo to jest raczej stalowe. Tak jest, to jest stalowe. Trzyma jak złoto. Także tym się nie będziemy bawić. Tu jedziemy tylko z samą obramówką, tą felgą, czy tam jak to się zwie w ogóle. Będę musiał to gdzieś popatrzeć, bo film nazwać.
Wy już wiecie. Dobra, wypuszczamy powietrze. Tak samo tutaj dętka dobra. To sobie zostawimy, będzie do innego koła. Rower porządna rzecz. Wózek by zrobił na takich kołach nawet. Ty, no wózek na złom. Porządna sprawa. Dobra, i tak samo. Tutaj wciskamy. Tu wyciągamy. O, i wychodzi elegancko. No, wpadło. I jedną stronę mamy. Teraz drugą stronę zawdziewamy tu, o, cyk. I tu już ręcznie można. O, widzicie, elegancko to schodzi. Tu ta żółta taśma, to samo. Cyk i mamy to. Dobra. No tu jest mniej zardzewiałe, tu będzie lepiej widać. Można odkręcać to, nie? Ale kto by to odkręcał? Przecinamy dookoła i to wszystko elegancko wylatuje. I mamy to. Dobra, to może to przetniemy. A tam to się będę bawił za chwilę. Nie wiem, czy widzicie, ale to tak wystrzeliwuje. Tak napięte to jest, jak barani worek. Strasznie. Normalnie wystrzela mi tutaj, kurde, z tego. Strasznie napięte. Chyba muszę to położyć jednak. I teraz będę chciał, no tak, muszę coś położyć tu, żeby mi nie strzelało. Dobra, zaraz wracam. Tyle wystrzeliło fes. I teraz tak, ulubiona część. Czyli wyskakiwanie tego. No fajnie to wyskakuje. No tu akurat nie, ale ogólnie spoko. No i co, jedną mamy. Teraz idziemy się bawić z drugą. Tam to druga będzie wiadomo aluminium jakieś jeszcze w środku. I tu mamy jedną całą, oczywiście na cztery ją podzielimy.
Aluminiowe. I co? No i będę przy tym aluminium, to dam znać. Tak, poodcinałem to wszystko przy samym tutaj rancie i jak możecie zobaczyć, jest coś takiego, nie? Ale to elegancko wychodzi, nawet nie trzeba się męczyć. No, powiem wam, że fajny taki klocek aluminiowy. Zobaczymy, ile to będzie ważyć. Ja spodziewam się całkiem zacnego zarobku godzinowego, jeżeli by się takie alusy rozbierało. Jak się to nazywa? Nie, no dalej nie wiem. Kołpaki? Nie, kołpaki to są do stalówek. Dobra, nieważne. Ale to jest całe aluminiowe. Porządny sprzęcik. Tnę felę na cztery części i lecimy do ważenia. Aluminium teraz tanie, ale to nic. Stali troszkę mamy. Tutaj mamy takiego jeżozwierza i resztę tej paści. Także co? Lecimy do ważenia. I tak, jesteśmy na ważeniu. Zacznijmy sobie od stali. A stali mamy, pamiętajmy, 11 zł było za wszystko, jeżeli byśmy kupili na skupie złomu takie dwie felgi. Nie są felgi. Dobra, nieważne. Tutaj jeszcze takie śmieci stalowe, ale nic nie może się zmarnować, pamiętajcie, to grosz do grosza, a będzie jedno piwko. A ktoś tam mówił, że czemu to przeliczam na piwka. No tak przeliczam, bo piwko to jest dobra sprawa. 75 groszy za kilogram. Mamy złoty 14 za stal. No to dobra, złoty 14 za stal. I teraz gwóźdź programu. A gwóźdź programu to jest takie coś, które waży nam 150 gram. I cena za aluminium mix jest 4,80. I wrzucamy na wagę. Mamy dokładnie kilo 90, to jest 5,23. Dodajemy 6,37. Wychodzi nam za dwie takie koła aluminiowe z roweru. Ty, no ja nie wiem, jak to się nazywa, no. Dobre, kij tam. W tytule będzie, także myślę, że ja się w końcu dowiem. Dobre, 6,37, dwa piwka, myślę, że sobie dupniemy tak na leciutko i co? Widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, na razie, cześć!